Witam wszystkich, jesteśmy z tej strony tomezoswp14 i nie pamiętam tego poziomu, kurde! Kurde, naprawdę nie pamiętam tego poziomu. A ja tak zawsze grałem w Call of Duty. O, mamy bardzo dwie dobre bronie. Chociaż nie wiem, skąd mam tą sumę. Aha, mogę się wychylić z okna, fajnie. A ja się nie będę wychylał. O, ja pierdzielę. Ty hopie, ty wyrób. Oj, sorry, trafiłem cię chyba. Ha, adios amigos. Ale im dogadałeś, hopie. Już coś kojarzę chyba następną misję. Że będziemy zaczynać z M1 Garand w takich krzakach. Dobra, dawaj, dawaj, jedziesz. Pyk, pyk. A, jadą za nami gnojki, no to hop. Tam są oczywiście. Dobra, wychylimy się teraz i to. Dobra, leżą. Jeszcze tylko kierowca został. Kurde, trochę nierealnie te auta na zakrętach. Trochę przesadzona prędkość, ale dobra. Nie przeszkadza mi to w bawieniu się tą grą, bo naprawdę jest świetna. Polecam każdemu szanującemu się fanowi wojennych FPS-ów. I pod względem single player jest naprawdę najlepszą częścią. Tak. Nie wstydzę się tego powiedzieć. Nie, chyba nie w domu ja. Dobrze. Kurde, no ammo mi się kończy. Nie, nie czołg. Nie, ja nie chcę. Dobra, to ja zapisałem jak coś. Tyk, tyk. No, dostał. Ten też dostał. O kurde, nie. Mam myślałem, że to coś stoi. Nie. Zawracaj koleś! Ja nie chcę zginąć przez swoją głupotę. Wyrób! No, myślałem, że już dostaniemy. Ja widzę. Kurde, ale bardzo ciekawie wyglądają tu te pościgi. Nie. Bez jaj. Ale muzyka fajna. I efekty. No wątpię, żeby... A, dobra. No już tak delikatnie, ale to bardzo delikatnie kojarzę tą misyjkę. Wezmę MP, ponieważ kończy mi się amunicja do Thompsona. Wezmę życie. Jaką mamy misję? Find another way. Znajdź nowe auto, nowy pojazd, coś takiego.
Zdobądź nowy pojazd. O, może tak. Dobra, ja się cofnę szybko! Bo życie, bo zaraz dednę. I kill. Sorry, telefon. Dobra, jestem, wybaczcie za to, że telefon do mnie dzwonił, ale już jesteśmy. Mam nadzieję, że wybaczycie mi ten delikatny stopek podczas nagrywania. Oj, kurde, on ma bara chyba. Nie, FG. O, wybiorę. Mimo iż mało amunicji, to bardzo lubię ten Defend Private Elder. Osłaniać mam jakiegoś... Defend. Obrania i coś. A, ja wezmę snajperę, co ja używam tego. Dobra, no mogę wsiąść. Tak. Kurde, nie ma dachu. Będzie trudniej. Ale bardzo lubię tutaj sceny takie, gdzie uciekamy. Autem. Turn right, please, speed! Kurde, no nie no. Dostaniemy zawrotu głowy, jak wezmę celownik. Aha, no to ja nie mam serii, pozdro. Przeładuję, żeby mieć zawsze full, przygotowanym być. Na każdą ewentualność zapiszę. Dobrze. Więc jedziemy już tutaj sobie spokojniej. Mam nadzieję, że tu żaden czołg nam nie wyskoczy. O, już nasi. Bardzo fajnie, że nasi. I co? No i już koniec misyjki. Chyba nie. No i koniec misyjki, więc do następnego odcinka. Nara.